Siemano, siemano, z tej strony Pastura i Kołtun. Dzisiaj jest z nami Kołtun, ale dzisiaj nie ma Kołtuna w sensie takim, że jest w grze, bo się coś...
Nie mam w grze, w sensie, no.
<laughs> Tak się może zagmatwałem. No i oczywiście jest z nami Kaskader.
Kaskader.
Ja jestem, siemano, siemano.
No i dzisiaj sobie zaczniemy <clears throat> podorywkę Zetorem Proximą 90 koni chyba bodajże. I pojedziemy sobie do Kaskiego pożyczyć pług i zobaczymy, jak tam wszystko chodzi.
Tak, bo w sumie Proxima to twój nowy nabytek, nie?
No tak, w sumie nowy nabytek. Tamtą 60 trochę już zacząłem orkę, a tym sobie zobaczymy, skończymy oreczkę. No to jedziemy. A postaramy się w następnych odcinkach, żeby Kołtun mógł normalnie ten... Coś po prostu się spierdzieliło, nie wiemy jeszcze od czego, także trzeba najpierw dojść do tego punktu, jaka jest przyczyna tego wszystkiego.
Internet dobry, komputer wyregulowane, wszystkie ustawienia niby powinny być też dobrze. I tylko włącza się multiplayer i już koniec roboty. Siwy ekran.
Tu masz ten dobra, pożycz sobie.
Kołtun, a wejdź na singlu i kup wszystkie maszyny, które my mamy.
To poczekaj.
Podczepiłem sobie teraz, a ty nie wiem, to może będziesz, powiesz, co będziesz robił.
Albo, poczekaj, zaraz ci powiem.
A tutaj.
Albo weź pobierz ten save, co tam jest wysłany na Skype'ie i pobierz sobie go i odpal sobie na save i zobaczysz, czy będziesz miał na singlu te same problemy, czy nie.
To poczekaj sekundę.
Ja ogólnie talerzuję sobie talerzówką nową Unii. Jest to talerzówka wypożyczona właśnie od serwisu Unii, bo właśnie taki okres próbny, pożniwny, właśnie żeby sprawdzić sobie, jak ona się sprawuje.
Ale bardzo ładna. No, troszkę ma ciężko,
Troszeczkę musiałem zmodyfikować w sumie ją, bo musiałem dołożyć właśnie ten taki obciążnik w sumie do niej, bo nie chciała wchodzić, jedna jest troszeczkę sucha. No i po przemodyfikowaniu tej oto ładnej talerzóweczki mamy coś takiego i w miarę to pracuje. Aczkolwiek no jednak 9, znaczy 80 w sumie czuję to obciążenie
ale daje radę.
i daje radę. A ty jak tam?
No właśnie
Nie za szybko, ale pewnie skiby pourywasz.
reguluję to, bo wiesz, nowy nabytek to i trzeba nowe przyzwyczajenia. Trzeba to wszystko opanować.
Ja tak z 6 na godzinę to powinieneś orać, nie?
No, tak 10.
Do 10 może sobie jechać spokojnie.
Do 10, no czyli 6.
Żeby skiby nie zostały. No, jadę 10.
Ogólnie to zostało nam gdzieś około <clears throat> 10 subskrybentów i będzie 300 subskrypcji, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni. U Kaskiego jest to samo.
Bardzo szybko to poszło.
U Kaskiego jest to samo, czyli, ale no nie to samo w sumie, bo u nas będzie dopiero 300, a u niego już jest prawie 16, 300, 300, no to prawie jedziemy w tym samym punkcie.
16 300.
<laughs> Także no, nie jest źle.
Tylko że my zaczynaliśmy od zera, a on zaczynał od 16 tysięcy.
No, no.
No, powiedzmy.
Ale idziemy tym, co będziemy robić i gierczymy sobie dalej. Ja zresztą to wam się bardzo ta seria podoba.
Czekaj, chcę zobaczyć, czy da się tu wsiąść?
O, otwiera się.
Nie da się wsiąść. Myślałem, że się da wsiąść.
Seria wam się podoba, no to czemuż by nią nie kontynuować i dla was jej nie robić.
Dokładnie. Ogólnie musimy też przeprosić, że jakoś tak te odcinki w tym tygodniu były nie za często, aczkolwiek uwierzcie, że ja ogólnie miałem ten tydzień tak jakoś zarobiony, że cały czas coś, calutki czas coś. I nawet dzisiaj nagrywamy o 11 na wieczór, mimo wszystko, że jutro jest szkoła, ale już mówimy, dobra, dzisiaj trzeba to nagrać. Bo uwierzcie, że calutki czas coś było i
No i w
ja tak samo.
sumie to się pewnie nie zmieni w maju, bo rozpoczynamy praktyki wszyscy trzej. Muszkieterowie rozpoczynają, no i tak pewnie też wieczorami. Pewnie, nie no, podejrzewam, że wieczorami to będzie czas chyba.
Tak, też tak myślę, że to będzie więcej niż w szkole, no bo w szkole tak musisz się coś tam pouczyć czy coś, nie?
Niepodobno. No tak, a tutaj odrobisz określoną liczbę godzin i idziesz do domu, no i
I masz, wiesz, wywalone, nie? Także...
no także myślę, że to się zepniemy i będzie wszystko w porządku. Co jeszcze mogę wam tu ciekawego powiedzieć w tej Proximie? No zakupiłem sobie z turem, bo nie posiadam takowego ciągnika z turem, a że jak wiadomo w każdym gospodarstwie się przydaje taki ciągnik. Tak więc tur jest. Myślę, że pewnie u Kaskiego też się pojawią jeszcze jakieś nowe nabytki.
Tak, ale to jeszcze trochę.
O, no właśnie, jeszcze trochę. Jak będą pieniądze, to i będą nabytki.
Dokładnie. Bo na razie to talerzówka jest wypożyczona. Zaraz będzie zwrócona pewnie niedługo.
Na razie bida w kraju i
To tylko jest na okres. Na okres właśnie taki
takie przetestowanie może.
przetestowania w sumie dokładnie.
Bo też nie wiedział, czy będzie w stanie... Nie no, ta 80 sobie radzi sobie.
Tak, no jednak trzeba sobie sprawdzić, nie? Czy trzeba sobie sprawdzić, czy ciągnik poradzi, czy jednak to będzie zdatne na tę ziemię, czy to wiesz, to wszystko będzie miało jakiś sens w ogóle, żeby to kupić.
Czy ładnie to przykrywa, czy miesza ładnie, no tak.
Powiem ci tak, na singlu jest dobrze.
I normalnie nie masz tych szarych.
Nie,
To ja nie mam pojęcia. Jeszcze po odcinku sprawdzimy jedną rzecz, jak Kaski stworzysz serwer i wbiję do niego kod i zobaczymy, czy będzie to samo.
No.
Zobaczymy, czy widocznie może, no nie wiem, nie chcę tego kwestionować tutaj czegoś, jak jeszcze nie wiem co i jak.
nie spada nigdy poniżej 40 FPS-ów.
No wiadomo, no, na singlu to ja też mam dużo.
No ja tak samo. A nie, u ciebie też mam cały czas 60.
Także no, trochę lipa, bo tak to by się we trójkę grało, no to też inaczej. A tak to coś problemy techniczne nie pozwalają na takowe granie. No ale chyba się to nie ogarnie, no niepodobno, żeby cały czas jakieś problemy były.
No. No i jeszcze cały czas nie mamy czasu, żeby ogarnąć sobie tego audio.
No nie, no, na pewno ogarniemy, tylko nie wiem kiedy. <laughs> Ale na pewno to zrobimy, nie martwcie się, bo to jest ważne.
Bez kitu, ej. Już pewnie nagraliśmy pewnie połowę odcinka, ale teraz mi się przypomniało, że nie ogarniamy audio.
No ale to teraz nawet jak ty jesteś zmęczony, wszyscy w sumie jesteśmy zmęczeni, bo nawet mi się...
No, po dzisiejszym dniu jakoś tak.
Dzisiaj, jak nie wiecie, to wam powiemy, że mieliśmy dzisiaj w szkole drzwi otwarte. No i było...
Niby nic się nie robiło, bo żadnych lekcji nie było, nic, ale
Wciul ludzi było i trzeba było się nimi zaopiekować.
taki bardzo męczący ten dzień był jakiś.
No, moczacy taki.
Bo wszędzie latasz i w ogóle, no.
A w sumie jeszcze ta pora jest dobijająca, bo są te takie...
Ni ciepło, ni zimno.
No, takie ni w pij, nie w oko. I
Wsiadasz do ciągnika, ciepło, zdejmujesz kurtkę, wychodzisz na zewnątrz, zimno i tak cały czas.
no i zawsze tak mniej więcej to nie wiem, no tak nie wiem, w okresie tych 2 lat co przed, to o tej porze to już było tak cieplutko, że się chodziło w krótkich rękawie, no może trochę przesadziłem, ale było ciepło w cholerę.
Ale tak było, przecież pamiętam, jak byliśmy na dniach, jak my szukaliśmy szkoły, byliśmy na dniach otwartych, to przecież jak było.
A teraz? Teraz to... No. No było tak właśnie, a
Ciepło.
To na krótki rękaw przecież wszyscy już chodzili.
teraz, kurde? No teraz w kożuchu by trzeba było przyjść.
No teraz każdy kurtka, bo zimno. Jeszcze dobrze, akurat dzisiaj nie było wiatru i nie było takiego bardzo potęgującego zimna, ale
Także...
No.
Ale jest wszystko dobrze. Myślę, że chyba w czerwcu niepodobno będą te normalne temperatury.
w czerwcu, że w maju były.
No i tak, nie wiem tam ile się minut nagrało już, bo też nie będziemy pierdzielić 40 minut bez sensu.
No ale jeszcze byś mógł chwilę nagrywać, bo żebyś nie miał za mało.
No jeszcze, no wiem, no jeszcze tam, nie wiem, no przejadę z kilka razy i będziemy kończyć dzisiaj. Trochę przyspieszę, bo jednak sobie radzi to, co będę żałował. Bo przykrywa dobrze. Tylko właśnie ten obornik jest taki dziwny, że no nie wiem, pisali tam ludzie, że no nie, no ja widzę go z daleka, jak spojrzę z góry, to widzę, widać takie coś jest, no ale w 15 chyba to się jakoś lepiej, no to, jakoś się lepiej, no właśnie, to jakoś inaczej to wyglądało i lepiej, widać było, że jest nagnojone, a tutaj tak trzeba się dopatrzyć troszkę.
Tam był bardziej 3D, nie?
15 prosto było po polskim rozrzutniku.
No. Grubo i gitara.
No. I może odcinek z tego Kaski nagra pewnie kiedyś tam w odległej przyszłości z wywozu gnojowicy na łąki.
No pewnie ja.
Nawet sorry, przepraszam was za takie te, bo nawet <laughs> gadam, to jestem taki ospały, już nawet zmęczony.
Ja tak samo, nie.
Jestem taki zmulony, ale no trzeba było, bo nie chcę, żeby było, nie chcemy, żeby było zastoju na kanale, bo jak jest zastój, to i widzowie uciekają. Nie ma.
Dokładnie.
I tak już trochę chyba był zastój.
No, 3-dniowy czy 4,
Już pewnie z tydzień nie było.
ale się spinamy tyłki i robimy. I jest dobrze. Już mi się trochę zetorek ubrudził, także że praca w polu. No i co wam jeszcze możemy, drodzy widzowie, powiedzieć? Tak, to już chyba nic ciekawego.
Tak, dokładnie.
Nawet mi się dzisiaj myśleć nie chce.
No.
Także niedługo jeszcze przyjadę ze 2 razy i będziemy się z wami żegnać. A w następnych odcinkach na pewno będziemy bardziej żywsi niż teraz, bo jest godzina zaraz za 10 minut 11, a my po prostu jakbyś <laughs> w krzaki wjechałem.
Czekaj.
A my jakbyśmy po prostu, nie wiem, nagrywali to o 3 w nocy.
No, bez kitu, ej, w ogóle.
Jeszcze mam taką chrypę w gardle, to tak jakoś mnie dziwnie słychać.
Bo kołtun to wiadomo, że chrypkę to zawsze ma.
O właśnie, no właśnie, muszę sobie muszę zrobić.
Kołtun zawsze tam chrypkę ma, a ja to tam...
Taki jakiś, nie wiem, bardzo dziwny mikrofon czy głos jakiś, że taka chrypa jakby jest. Kurwa, jakiś zeszyt, kurwa.
No ale jeszcze miałem na takowy mikrofon za 600 zł chyba. Ten, jak on się nazywał? Yeti? Blue Yeti? Jeszcze mnie nie stać mnie, żebym taką jakością nagrywał.
Te.
Kurwa.
Studyjną. No ale może się z czasem kiedyś zdobędzie, no więc nie mówię, że nie. Na razie hajsów nie ma.
Czekaj, teraz bo mi się szafka przewróciła.
Także dojadę do końca i będziemy się z wami żegnać, bo już... Bo tak nasze ciała odmawiają posłuszeństwa, a głosy to samo. Także ja będę sobie kontynuował orkę, a z wami się już żegnamy. Dzięki za obejrzenie. Do usłyszenia. Żegna was Pastura.
Kołtun.
I no to do
I kaskader.
Na razie.
zobaczenia. Trzymaj ta się, a my i majtek mamy. Na razie.
Na